Cześć, witam serdecznie wszystkich widzów kanału Auto na Minuty O R G. Jestem w tej chwili w Czechach i powoli zmierzam w kierunku Pragi, gdzie dzisiaj zamierzam przetestować czeski carsharing Anytime. Chociaż chcąc być absolutnie zgodnym z prawdą, powinienem powiedzieć, że jest to carsharing włosko-rosyjski, ponieważ jest własnością włosko-rosyjskiej grupy kapitałowej Microcapital, która również w swoich szeregach posiada jeden z największych carsharingów w Rosji, a także, <laughs> co ciekawe, na świecie, posiadający około dziesięć tysięcy samochodów na ten moment, carsharing Delimobil, który w głównej mierze jest dedykowany rynkowi rosyjskiemu. Natomiast właśnie Anytime jest, powiedziałbym, trochę tak profilowany na eksport. Anytime rozpoczęło swoją działalność na terenie Rosji, konkretnie w Moskwie. Natomiast kiedy usługa się lekko rozwinęła, zaczął się eksport usługi, konkretnie na najprostsze z perspektywy Rosji rynki, czyli kraje byłego Z S R R-u, konkretnie Anytime rozwija się od pewnego czasu już na Białorusi i w Kazachstanie. Natomiast w momencie, kiedy również na tych dwóch rynkach zaczęło się całkiem dobrze, pomyśleli o ekspansji na rynki troszkę bardziej wymagające, konkretnie na terenie Unii Europejskiej. Jeżeli czytacie uważnie portal auto na minuty kropka org, to wiecie, że już w zeszłym roku informowaliśmy o takich nieśmiałych planach, konkretnie uruchomienia usługi Anytime w Pradze oraz w Warszawie. Jak wiecie pewnie doskonale, na ten moment Anytime w Warszawie nie ma, natomiast pojawił się kilka miesięcy temu, konkretnie w pierwszej połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku w Pradze, siłą stu doskonale znanych z polskiego rynku carsharingu hybrydowych Toyota Yaris z automatyczną skrzynią biegów i właśnie jednego takiego Yarisa zamierzam dzisiaj przetestować, a więc jak tylko dotrę do Pragi, to widzimy się ponownie. Na razie. Jestem w dzielnicy Czerny Most, odpalam aplikację. Tak jak tutaj widzicie, mam dosyć blisko samochód po drugiej stronie tej takiej większej ulicy. Toyota Yaris Blue. Już jest kilka kolorów akurat w przypadku tego usługodawcy. cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć korony za minutę, sześćdziesiąt trzy procent paliwa. Spokojnie wystarczy, mam dosyć blisko, więc tak jak widzicie klikam zarezerwuj. Yes, I want to book a car. Mam dwadzieścia minut na dotarcie do samochodu, więc zbieram się do auta i do zobaczenia, jak już będę przy samochodzie. No i tak jak widzicie na aplikacji, jestem już praktycznie na miejscu. Samochód powinien ukazać się obok i rzeczywiście tak jest. siedem A M zero jeden pięć osiem, tak jak w aplikacji. Obejrzyjmy, czy z samochodem jest wszystko w porządku. Wygląda na to, że nie ma tutaj praktycznie żadnych problemów.
Ciekawostką jest, to jest okleina na... Widać, to powinno, to powinno być widać, że jest tutaj znaczek Selection, czyli dosyć wysoka wersja wyposażeniowa. Dobrze, samochód jest, widać, wolny od uszkodzeń. Wróćmy jeszcze na chwilę do aplikacji. Mamy tutaj możliwość włączenia wynajmu, anulowania rezerwacji i blinknięcia. I spróbujmy. Blink. I to jest, uważam, świetne rozwiązanie akurat. Tutaj mi się zupełnie to nie przydaje. Natomiast gdyby samochód stał gdzieś, nie wiem, w gąszczu różnych aut, mogłoby to być rzeczywiście przydatne. Dobrze, klikam Start Reservation. Masz trzy minuty na zrobienie inspekcji samochodu. Open, otwieramy drzwi. O, pięknie. Samochód się otworzył. OK. Are there any new damages? Uh, are there all documents present? Can start the rent. OK, na razie nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, bo jeszcze w samochodzie. <clears throat> Sprawdzić. No, samochód wygląda na czysty. Co my tutaj mamy w środku? Bonus D-Mobility, Czech Republic, C C S. Prawdopodobnie karta paliwowa. Tutaj mamy dokument, oświadczenie z miejsca zdarzenia. Dowód rejestracyjny w oryginale. Barwa modra. O, to jest oczywiście ten pewno dowód rejestracyjny. I tutaj mamy pojistowaci karta, to jest ubezpieczenie. Że to mi tutaj potrzebne nie będzie, więc chcę sobie pozbierać. I tutaj jeszcze bardzo istotna kwestia, mamy winietkę. No, Czechy mają trochę autostrad w granicach swojego kraju, dzięki czemu można tym samochodem sobie swobodnie podróżować. Samochód jest naprawdę bardzo bogato wyposażony, ma nawet podłokietnik. Rzeczywiście jest to najwyższa wersja wyposażeniowa Toyoty Yaris hybrydowej. Mamy automatyczną skrzynię biegów, więc najlepsze możliwe rozwiązanie na miasto. Więc wracamy jeszcze raz do aplikacji. Report problem brak, wszystko jest w porządku, OK. No i teraz wybieram sobie y, opcję Daily Minute Rate, czyli dzienna stawka minutowa, ośmiogodzinny standard, dwudziestoczterogodzinny standard i dwadzieścia cztery godziny ubezpieczenia. Mogę sobie też w tym momencie skancelować tą rezerwację, chociaż to jest akurat trochę bez sensu, bo siedzę w samochodzie, ale nie będę tego próbował, być może komuś się to przyda. By starting a rental you sign the act of acceptance. To jest to akurat zrozumiałem. Wybieram stawkę minutową. Zresztą o stawkach jeszcze będę mówił. Dobrze, więc wniosek z tego, że chyba mogę uruchomić samochód.
No tak, mamy paliwa, no mniej więcej system nie oszukał, około sześćdziesiąt pięć procent. Mogę ruszać. Natomiast tak, pomimo tego, że tutaj pochwaliłem bardzo samochód, bo jest bardzo dobrze wyposażony, to niestety brakuje mi tego, co zazwyczaj jest problemem w carsharingach, chociaż nie w każdym. Brakuje uchwytu i kabla. No, byłem przezorny jak zwykle zresztą, więc kabel swój zabrałem. Ok, więc sobie umiejscowię kamerę. Zapnę pas. No, niestety tak się ustawiło pod słońce. Trudno, nie będę narzekał. <clears throat> Dzisiaj jest już pierwszy dzień jesieni, więc za chwilę będę marzył o takiej pogodzie. Dobrze, więc w drogę wrzucam wsteczny. O, jeszcze tak pro forma. Samochód ma najwyższe wyposażenie, więc nie może zabraknąć w nim też kamery cofania. Dobrze. D, drive i jedziemy na podbój Pragi. Praski AnyTime, podobnie zresztą jak ten z Astany, Mińska oraz Moskwy, jest udostępniony w trybie free floatingu, a znaczy to oczywiście, że samochody mogą być pobierane z dowolnego miejsca w strefie i pozostawiane również w dowolnym miejscu w strefie. Teraz może powiem coś na temat właśnie tej strefy, ponieważ jest ona no, całkiem pokaźna. Wyrysowana jest mniej więcej jeden do jednego ze granicami administracyjnymi miasta Praga, a trzeba tutaj zwrócić uwagę, że Praga no, do najmniejszych miast się nie zalicza. Mamy bodajże chyba czterysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych powierzchni, czyli jest ona niewiele mniejsza od Warszawy. Więc trzeba się zastanowić, czy te sto samochodów, bo tutaj przypomnę to, o czym mówiłem na wstępie, że AnyTime w Pradze ma tylko sto samochodów i na tak dużej powierzchni, no więc ta gęstość raczej będzie dosyć słaba. No, trzeba powiedzieć wprost, jest słaba i pewnie też z tego powodu usługodawca udostępnił aż dwadzieścia minut na dotarcie do tego samochodu, dwadzieścia minut rezerwacji. No tutaj to zasługuje na, na pewną pochwałę, bo jednak no, ta pięć, te pięć minut może ym, być decydujące, jeżeli chcemy dostać się na przykład do któregoś z samochodów, który jest gdzieś tam w naszej, naszej okolicy. Natomiast e, oczywiście poza strefą e, ten samochód również może być użytkowany, zresztą tak jak pokazałem przed momentem, samochód ma winietę na szybie, która upoważnia do przejazdu po autostradach czeskich. Natomiast ciekawe jest to, że nie ma na szybie żadnych innych nalepek, czy na przykład takich identyfikatorów, które pozwalałyby na parkowanie samochodów w Pradze, w strefie płatnego parkowania w Pradze, a o tej strefie to muszę tutaj pochwalić się, <laughs> pochwalić takim trochę moim wyczynem sprzed kilku miesięcy, kiedy zaparkowałem prywatny samochód w niebieskiej strefie parkowania. No mój błąd, nie, nie, nie dopatrzyłem. Okazało się, że niebieska strefa jest strefą dla mieszkańców, gdzie osoby, które generalnie nie zamieszkują danej strefy, nie mogą parkować pod groźbą odholowania i muszę przyznać, że przynajmniej w moim przypadku Bardzo szybko to zadziałało, bo jak się dowiedziałem, po piętnastu minutach już została wezwana straż, przyjechała pomoc drogowa z H D S-em i zabrali mój samochód. Pocieszające jedynie było to, że zapłaciłem w przeliczeniu na polskie trzysta pięćdziesiąt złotych opłaty tej za odholowanie, więc jest to o połowę mniej więcej niżej niż w Warszawie, ale marne to pocieszenie. Jednak mówię o tym z tego względu, że jak wyczytałem na stronie internetowej usługodawcy, można tymi samochodami parkować w strefie białej płatnego parkowania i również w niebieskiej i fioletowej, chociaż właśnie dziwi mnie to, że nie ma tutaj żadnego oznakowania, no ale służby miejskie Pragi w takim razie muszą jakoś to odczytywać, wiedzieć generalnie, że te samochody mają tą opcję, ten benefit opłacony bądź, bądź przyznany. Nie wiem, nie wnikam, w każdym razie wierzę w to, że ten samochód może sobie spokojnie wjechać do centrum Pragi, tam zaparkować, a wierzcie mi, szczególnie te osoby, które jakoś nie miały wcześniej okazji być w Pradze, parkowanie w centrum Pragi no nie jest proste. Natomiast warto rozważyć, będąc w Pradze nawet prywatnym samochodem, wynajęcie tego samochodu, ze względu na to, że tutaj odchodzimy od właśnie tych opłat dodatkowych. Więc skoro mówię już o opłatach, to warto tutaj dosyć tak płynnie przejść do kwestii cennika, a tutaj jest naprawdę o czym mówić, bo cennik jest dość mocno skomplikowany. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest wręcz zbyt skomplikowany, ale w momencie, kiedy zaczniemy się nad tym <clears throat> zastanawiać mocniej, to dojdziemy do wniosku, że bardzo fajnie zostało to skonstruowane.
Klient ma do wyboru cennik podstawowy lub pakiety. Zacznijmy od podstawowego, który oparty jest wyłącznie na stawce za minutę. Jest to zła wiadomość, bo jak wielokrotnie udowadniałem, w mieście stawka mieszana, naliczana jednocześnie za kilometr i minutę, jest korzystniejsza dla klienta. Wysokość taryfy minutowej jest uzależniona od pory dnia. Przez większość czasu minuta kosztuje niecałe pięć koron, czyli około osiemdziesiąt pięć groszy. Drożej jest natomiast o świcie i w godzinach wieczornych, gdzie minuta kosztuje już złotówkę, a najdrożej jest w środku nocy, gdzie minuta kosztuje już prawie złoty dwadzieścia. Jest to tyle dziwne, że znane są między innymi z polskiej usługi, gdzie stawka nocna jest wręcz minimalna, aby zachęcić właśnie w nocy do jazdy carsharingiem, gdzie najwięcej samochodów stoi wolnych. Tutaj wyraźnie operator wyszedł z założenia, że wieczorem i szczególnie w nocy jest bardzo niewielki ruch, więc klienci będą jechać szybciej, zatem stawka powinna być wyższa, aby wyszedł on na swoje. Nie można temu odmówić logiki, natomiast klienci na pewno widzą to inaczej. Pewnym pocieszeniem jest za to ekstremalnie niska stawka za wynajem między siódmą a dziewiątą rano, gdzie minuta kosztuje w przeliczeniu na polską walutę tylko trzydzieści trzy grosze. Tym bardziej, że ta stawka udostępniana jest tylko w dni powszednie. W weekendy minuty podczas dnia od siódmej do dwudziestej kosztują w przeliczeniu na polskie osiemdziesiąt pięć groszy. Przejdźmy zatem do pakietów. Są one, jak widać, podzielone na trzy opcje. Dwugodzinny, czterogodzinny i całodobowy. Każdy z pakietów ma zawartą paczkę darmowych kilometrów, odpowiednio dwadzieścia, trzydzieści, sześćdziesiąt na jeden pakiet. Oczywiście można je przekroczyć w ramach pakietu, ale wtedy nadliczbowy koszt kilometra w każdym z pakietów to koszt około złoty trzydzieści trzy.
Warto jeszcze wspomnieć, ile każdy z pakietów kosztuje. Najkrótszy dwugodzinny to około pięćdziesiąt złotych, dłuższy czterogodzinny to około sześćdziesiąt pięć złotych, a z kolei dobowy to już koszt około stu trzydziestu trzech złotych. Nie jest to najtańsza opcja, tym bardziej, że płacimy dość dużo za kilometr, a paczka kilometrów, szczególnie w pakiecie dobowym, nie jest duża. Trzeba wspomnieć jeszcze o opcji pakietu zmniejszającego odpowiedzialność za szkody. Zmniejszającego, a nie znoszącego, bo AnyTime nie przewiduje całkowitego zniesienia odpowiedzialności. Standardowa kara za uszkodzenie samochodu to około dwa tysiące dwieście złotych, natomiast odpowiedzialność obniżona to już około osiemset pięćdziesiąt. Nadal jest to suma pokaźna, natomiast warto ją rozważyć w pakiecie, bowiem pakiet z niższą odpowiedzialnością kosztuje tylko sto pięćdziesiąt złotych, czyli niecałe dwadzieścia złotych drożej niż standardowy pakiet dobowy ze standardową karą umowną.
Natomiast jest jeszcze jedna bardzo fajna rzecz przy okazji cennika, na którą warto zwrócić uwagę. Konkretnie mamy na mapie, tak jak zresztą tutaj widzicie na tych grafikach, mamy samochody ze zwykłym statusem i ze statusem z takim małym procencikiem. Ten procencik pokazuje, że ten samochód dany, w momencie kiedy go wynajmiemy, będziemy jechać nim po obniżonej stawce. cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć korony versus trzy przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć korony za samochód z niższą stawką. No, różnica tutaj jest, powiedziałbym, niebagatelna, bo dwadzieścia procent, osiemdziesiąt pięć groszy za minutę jazdy standardowej versus około sześćdziesiąt pięć, no to jeżeli zamierzamy jechać sobie w tej stawce minutowej, no to zawsze te kilka koron w kieszeni zostaje. No i to by było chyba na tyle, ponieważ wszystkie najważniejsze funkcje już Wam opisałem. Tutaj szukam powoli miejsca do zaparkowania. O, tu jest dosyć dużo miejsca, więc tutaj sobie zaparkuję. Ale jeszcze zanim zakończę wynajem, chciałem zwrócić Waszą uwagę na dwie ciekawe, niewielkie funkcjonalności, ale jednak mimo wszystko warto o nich powiedzieć. Zwróćcie uwagę tutaj na samą górę mamy stały podgląd kosztów, sto osiemdziesiąt pięć koron w tej chwili ten wynajem mnie kosztuje. Pewnie każdy klient, tak jak ja, chciałby wiedzieć na bieżąco, ile go ta zabawa kosztuje. I druga kwestia, jeszcze na dole pojawiła się taka ikonka Refuel, właśnie ją klikam w tej chwili. Jest informacja fuel level is greater than, no tutaj jakiś <laughs> kod programistyczny, fueling with card is not allowed, czyli wniosek z tego, że mam zbyt duży poziom paliwa, aby system pozwolił mi da, do, em, tankowania tego auta. Wyłączam silnik, ustawiam skrzynię w pozycji P, zaciągam hamulec ręczny, jeszcze gaszę światło.
No i klikam na aplikacji Finish the Rental, Move the shift lever to P, turn off the lights, close the windows and doors, take a picture of the car. Ok. No i to jest ciekawa kwestia. Tak chcę uzyskać, zgadzam się. No ale tylko jedno zdjęcie. Dobrze. Użyj zdjęcia. Ok. A, jeszcze drugie. <laughs> Mogę nawet trzecie, ale to już sobie podaruję. Finishing rent. Kolejna minuta się rozpoczęła. Ok. <laughs> Ciekawe, pojawił się kod rabatowy dla przyjaciół. Ok. <laughs> Mam możliwość nawet udostępnić sobie ten przejazd. Informacja total rent dziewiętnaście kilometrów, czterdzieści minut, dwieście trzy korony, parking zero koron. No i teraz tutaj jest ciekawostka, ponieważ kilkukrotnie podczas przejazdu zatrzymywałem się, ale no, nie pomyślałem o tym, żeby wyłączyć zapłon, więc byłem fizycznie za każdym razem, parkując ten samochód bez włączonego zapłonu, traktowany, jakbym jechał, więc pamiętajcie o tym, bo <laughs> to może kosztować. Ok, to by było chyba na tyle. Samochód jest zamknięty. Dzięki za uwagę i jeszcze zapraszam do krótkiego podsumowania. Opuściłem już Pragę, więc czas na krótkie podsumowanie. Standardowo podsumuję na podstawie plusów i minusów. Zaczynam od plusów. Zdecydowanie największym plusem moim zdaniem jest samochód. Toyota Yaris hybrydowa, powiecie, nic wielkiego. Natomiast w wersji Selection szczególnie ujął mnie ten podłokietnik. Oprócz tego oczywiście wyposażenie pozafabryczne jest bardzo, bardzo fajne, bo mamy roczną winietkę, mamy parkowanie w wszystkich strefach, za to zdecydowanie plus. Następny plus to bardzo fajna, funkcjonalna, przejrzysta i zarazem też prosta, a to jest bardzo istotny moim zdaniem walor. Aplikacja mobilna i za nią plus. I kolejny jeszcze plus za cennik, który może wydawać się z początku trochę kontrowersyjny ze względu na to, że jest skomplikowany, ale bardzo fajnie odpowiada na potrzeby zarówno klientów, którzy potrzebują jeździć więcej po mieście, mniej po mieście, czasami potrzebują gdzieś wyjechać, albo takich, którzy rzeczywiście pozbyli się samochodu prywatnego i raz potrzebują dłużej, raz krócej. Za to zdecydowany plus. Czas teraz na minusy. Powiedziałbym takie minusy niewielkie, wynikające trochę z plusów, to to, że mamy tutaj niestety tryb cennikowy tylko i wyłącznie prosto oparty na minucie. Trochę szkoda, bo już starałem się wiele razy udowodnić, że tryb mieszany, szczególnie w mieście, wychodzi bardziej korzystnie, ale to taki niewielki minusik. Jeszcze minusik za to, że stawka stopoveru no jest dosyć droga, no dwadzieścia pięć groszy mniej więcej na polskie wychodzi, to jednak dość dużo.
No i dochodzimy, a jeszcze jeden minus, bo tak pochwaliłem, że samochód jest dobrze wyposażony. Fabrycznie tak, natomiast pozafabrycznie niestety tutaj należy się bura usługodawcy, ponieważ nie ma ani uchwytu do telefonu, ani ładowarki, ale nie ma też ani kawałka informacji odnośnie instrukcji, jak tym samochodem jechać, jak go odpalać. No okej, dla mnie to nie jest żaden problem, dla wielu z Was również, ale wyobrażam sobie kogoś, kto pierwszy raz wsiada do samochodu hybrydowego z przyciskiem power, tym bardziej do automatu, i absolutnie nie wie, co zrobić dalej, może się po prostu mm, zrazić do takiej usługi, już więcej z niej skorzystać, a przyklejenie kilku nalepek to jest naprawdę nieduży problem. Więc za to bura minus. No i dochodzimy do największego moim zdaniem minusa, czyli gęstości. Mamy tylko sto samochodów na prawie pięćset kilometrów kwadratowych powierzchni Pragi. Oczywiście wiadomo, tam strefa AnyTime jest trochę mniejsza, ale mimo wszystko, nawet jeżeli będzie to czterysta kilometrów, no to mamy jeden samochód na cztery kilometry kwadratowe. Zdecydowanie zbyt mało, aby myśleć o tym, aby zawojować carsharing w Czechach. Oczywiście prawdopodobnie usługodawca z czasem będzie powiększał ilość samochodów, no ale oceniam to, co jest na razie. sto aut zdecydowanie zbyt mało, to jest największy minus. No to tak, minusy, plusy wymienione, usługa przetestowana. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeszcze na koniec standardowo zapraszam do czytania artykułów na stronie auto na minuty kropka org, lajkowania i komentowania postów na Twitterze i na Facebooku oraz oczywiście do oglądania filmów na kanale Auto na Minuty kropka org. A kto jeszcze nie zasubskrybował kanału, zapraszam, aby kliknął tutaj, aby być na bieżąco ze światem współdzielonej mobilności. Jeszcze raz dzięki serdeczne za uwagę. Na razie, cześć.